Powiedz mi, dla kogo przygotowałeś tę laurkę?
Dla dziadka i dla babci.
Dla dziadka i dla babci. I powiedz mi, kto jest na tej laurce?
Dziadek i babcia.
A jak babcia ma na imię?
Babcia Mila i dziadek Marek.
Babcia Mira i dziadek Marek. A powiedz mi, co lubisz najbardziej robić z dziadkami?
Gotować z babcią, z dziadkiem mięso i robić kanapkę z twardym kotlecikiem i z majonezem.
To chyba dziadkowie bardzo dobrze gotują. Lubisz do nich jeździć na obiady? Tak? A może chciałbyś coś dziadkom powiedzieć? Kochasz swoich dziadków?
Tak.
Mikołaj, a co ty zrobiłeś? Dla kogo to jest laurka?
Lej.
Tu jest. Przykleiłeś uśmiech? A pokaż, gdzie jest dziadziuś?
Idziemy.
Tu jest dziadziuś, a babcia?
Tu.
Tutaj pokaż. Pokażesz? No pięknie. A jak babcia ma na imię? Co, Mikuś?
Patrz, jest płata.
Tak. A lubisz jeździć do babci, do dziadka? Lubisz się z nimi bawić?
Nie.
Bawić? A odwiedzasz dziadków?
Tak.
Tak? A prześlesz buziaczka dla dziadków? O tam, tak. Prześlij buziaczka. Jeszcze raz. Dla dziadka i dla babci. I pokaż, tak, i pokaż laurkę, jaką zrobiłeś. Piękna.
Byłem klejem.
Klejem kleiłeś, pięknie.
Patrz, nie lej się.
Klei się, trzymają się dziadka włosy. To co, kończymy?
Jest.
Pomachasz dla babci i dla dziadka?
Pa, pa.
Pa, pa. Weroniczka, a powiedz mi, kto jest na tej laurce, którą przygotowałaś?
Babcia i dziadek.
Babcia i dziadek. A powiedz mi, jak twoja babcia ma na imię?
Babcia Basia i dziadek Janusz.
Dziadek Janusz i babcia Basia. A jak przyjeżdżasz do nich, to w co najczęściej się bawicie?
Wczoraj u nich nocowałam.
Wczoraj u dziadków nocowałaś i jak było? Co jadłaś pysznego?
Pizzę.
Pizzę jedliście. A powiedz mi, w co lubicie się najbardziej bawić?
Pieska.
W pieska?
Bo ich kocham.
Kochasz ich bardzo mocno, prawda? I tęsknisz za nimi? Razem. To co, prześlemy buziaczki dla dziadków? No, prześlij. Pięknie. Powiedz, Oliwierku, co ty przygotowałeś? Laurkę, tak? Dla dziadków? A powiedz mi, gdzie jest babcia na tej laurce? Pięknie. A dziadziuś? A czy lubisz odwiedzać babcię i dziadka? Bardzo lubisz? A w co lubicie się bawić? W co lubicie? W chowanego. I ty się chowasz, a dziadek pewnie szuka cię, co nie? To co, prześlesz buziaczka dla babci, dla dziadka? O tak? Pięknie. I wyślij. I pomachaj. A, dziękuję. Chłopciu, pokaż, jaką laurkę przygotowałeś. Pokaż. Pokażesz mi? Ale piękna. I powiedz mi, kto jest na tej laurce?
Babcia i dziadek.
Pięknie. A babcia jak ma na imię?
Babcia Dosia.
Babcia Dosia i dziadek?
Wiesia.
Dziadek Wiesio. A powiedz mi, czy lubisz z dziadkami spędzać czas?
Tak.
A co lubisz najbardziej z dziadkami robić?
Gotować.
Gotować. I co najchętniej lubicie gotować?
Parówki.
Parówki. I z czym te parówki? Są z keczupem czy z musztardą?
Z musztardą i ketchupem.
Z musztardą i z keczupem. A w co lubicie się bawić z dziadkami?
Owanego.
W chowanego. I w co jeszcze?
Gotować obiad przed spaniem.
Przed spaniem gotujecie też obiad. A powiedz mi, czy kochasz swoją babcię i swojego dziadka?
Tak.
Bardzo mocno?
Mhm.
A chciałbyś im przesłać buziaki?
Tak.
I chcesz pomachać? Super, dziękuję. Pokażesz swoją laurkę? Ale piękna. I powiedz mi, kto jest na tej laurce? Pomogę ci. O tak, trzymaj. Kto jest na tej laurce?
Babcia i dziadziuś.
Pięknie. A jak babcia ma na imię?
Babcia Grażyna.
Babcia Grażyna i dziadek?
Dziaduś Piotrek.
Dziadziuś Piotrek. I powiedz mi, czy lubisz z dziadkami spędzać czas?
Bawić się.
Tak, a w co się bawicie?
W chowanego.
W chowanego. A czy razem gotujecie?
Tak.
I co gotujecie? Co lubicie gotować?
Nie wiem.
Nie wiesz? A babcia dobrze gotuje?
A czy czasami jeździsz do dziadków na noc?
Tak.
I co wtedy robisz?
Bawić się.
Bawisz się z dziadkami?
Tak.
Kochasz babcię i kochasz dziadka? Tak? To co, prześlesz buziaczki? O tak. Pomachasz? A lubisz spędzać czas z babcią i z dziadkiem?
Tak.
A w co lubisz się najbardziej bawić?
Bawić się na bieganie szybciej.
To robicie zawody, kto szybciej pobiegnie, czy ty, czy dziadek?
Do wody skacze, tutaj uczy.
I skaczecie do wody?
Tak.
O, to ciekawie chyba jest, co? Jak spędzasz czas z babcią i z dziadkiem.
Tak.
A kto szybciej biega, ty czy dziadek?
Ma, Ada.
Ada, ty szybciej biegasz, tak? A kto wyżej skacze? Ty czy babcia?
Ja.
Ty, czyli ty wygrywasz z dziadkami, co?
Tak.
A chciałabyś ich teraz zobaczyć?
Tak.
A prześlesz buziaczki dla babci i dla dziadka? O tak. Alu, pokażesz swoją laurkę? Ale piękna. Powiedz mi, kto jest na tej laurce?
Dziadek i babcia.
Dziadek i babcia. A pokażesz mi babcię? To jest babcia, a obok dziadziuś, tak? A powiedz mi, w co najczęściej bawisz się z babcią i z dziadkiem? Lubicie bawić się w chowanego?
Nie, ja lubię bawić się z dziadkiem i z babcią w przytulanki.
Przytulanki, czyli mocno się przytulacie, tak? I kto mocniej przytuli, ten wygrywa?
Tak.
A powiedz mi, Alu, czy lubicie się bawić z babcią i z dziadkiem zwierzętami, zwierzątkami? Pewnie budujecie razem zoo, prawda? A powiedz mi, czy babcia dobrze gotuje?
Tak.
I co lubisz najbardziej jeść u babci?
Bułkę.
Bułkę i może jakieś ciasta pyszne z czekoladą i z malinami. Co, Alicja?
Tak.
Tak? A przyszlisz do babci i dla dziadka buziaczki? I pomachasz? Super, dziękuję. Diana, pokażesz swoją laurkę? Ale piękna. Kto jest na tej laurce?
Dziadek i babcia.
To jest babcia?
Tak.
A obok kto?
Dziadek.
Dziadek. A powiedz mi, czy lubisz odwiedzać dziadków?
Tak.
A w co lubisz najbardziej się bawić z dziadkami?
Belka.
W berka. I kto szybciej biega, ty czy dziadek?
Ja.
Chyba ty, tak. A powiedz mi, czy babcia dobrze gotuje?
Tak.
A co lubisz jeść? Co babcia przygotuje? Co babcia najlepiej gotuje?
Frytki.
Co? Co najbardziej lubisz?
Frytki.
Frytki. I z czym są te frytki?
Z keczupem?
Tak.
A powiedz mi, w co lubisz się bawić z dziadziem?
A ja boję się duchów.
W berka, w co jeszcze? Może w chowanego? W chowanego też?
Tak.
To co, prześlesz buziaczka dla babci i dla dziadka? Prześlę dziadka. I pomachaj. Pomachasz? Super!
Przyszła zima biała, śniegu nasypała, zamroziła wodę, staw przykryła lodem. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Ale z lasu jakąś głośno wronę. Dobra? Z lasu ogonem.
Kraczą głośno wrony, marzną nam ogony, mamy pusto w brzuszku, dajcie nam okruszków. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Ciepłe rękawiczki, tak?
Ciepłe rękawiczki i wełniany szalik, białej, ostrej zimy nie boję się wcale. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Super! Brawo! Wstajemy szybciutko. Wstajemy teraz.
Riki tam, riki tiki tam, dla babuni kwiatki mam. Riki tam, riki tiki tam, dla kochanej babuni kwiatki mam. Riki tam, riki tiki tam, dziadusiowi buzi dam. Riki tam, riki tiki tam,
I buzi dam.
Super.
Buzi tam.
Rikita, riki, tiki, ta, dla was miejsce w sercu mam. Rikita, riki, tiki, ta, dla was miejsce na zawsze w sercu mam.
Brawo! I ukłon! Brawo!